Witam, dziś omówimy problem ze zmywarka Beko błąd E zero jeden jest komunikatem, który sygnalizuje problem związany z systemem sterującym urządzenia. Gdy na wyświetlaczu Twojej zmywarki Beko pojawia się błąd E zero jeden, oznacza to, że moduł sterujący napotkał trudność w zarządzaniu funkcjami zmywarki. Może to wynikać z usterki modułu, zakłócenia w oprogramowaniu lub problemów z połączeniami elektrycznymi. Aby rozwiązać zmywarka Beko błąd E zero jeden, spróbuj wykonać kilka podstawowych czynności. Najpierw wyłącz i ponownie włącz zmywarkę, co czasami może zresetować system i przywrócić prawidłowe działanie. Jeśli to nie zadziała, sprawdź, czy przewody i połączenia do modułu sterującego są w dobrym stanie i nie uległy uszkodzeniu. Jeśli zmywarka Beko błąd E zero jeden nie znika po wykonaniu powyższych kroków, może być konieczna interwencja specjalisty. W takiej sytuacji najlepiej skontaktować się z autoryzowanym serwisem, aby dokładnie zdiagnozować i naprawić problem. Unikaj samodzielnych napraw, jeśli nie masz doświadczenia, ponieważ mogą one pogorszyć sytuację.